Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mam ochotę po prostu do Was pogadać, tym bardziej, że przede mną teraz szykowanie się i malowanie i stwierdziłam, że to jest odpowiedni moment. Poza tym, słuchajcie, dzieje się coś mega przykrego, mianowicie mój aparat, którym nagrywam, jest już w stanie po prostu agonalnym. Włączam go tutaj, słuchajcie, mój mąż tak kombinuje kablami, no cuda tutaj właśnie robi i ja <laughs> nie będę nic przerywać, bo jak przerwę, to już po prostu nie nagram, także póki co vloga nie będzie, aż nie kupię nowego aparatu. Wiadomo, że latem jest to dla mnie koszt i wydatek, no nie że zbędny, no ale no odłożyłabym ten zakup na później. Tak gdzieś myślałam o nowym aparacie, w sumie moim już trzecim, odkąd nagrywam na YouTube'a, bo zaczynałam od lustrzanki, w sumie nadal ją mam, ale nie mam teraz żadnych baterii. Potem miałam inny aparat, potem właśnie pierwszą wersję tego Sonego i teraz myślę nad kolejnym. Już w sumie taka myśl mi przychodziła nad zmianą, no ale wiecie, jak to jest latem. Latem jest, jest dużo innych wydatków, o czym innym się myśli. Bardziej myślałam, że coś może po nowym roku, po świętach i tak dalej, ale chyba nie dotrwamy, no bo nie jestem w stanie go wziąć do ręki, bo mam tutaj właśnie tyle różnych kabli, żeby w ogóle tutaj do Was nagrać, więc chyba nic mi z tego nie wyjdzie. I słuchajcie, jest mi strasznie z tego powodu yy, przykro, że on się psuje, dlatego dzisiaj, jak widzicie, maluję się. Jestem bez dzieci na jakieś jeszcze dwie godziny i mam zamiar e, nagrać jeszcze dla Was film, o którym mnie prosiliście, czyli mm, ulubione książki moich dziewczyn, bo to jest też taki stateczny film, że na pewno aparatu <laughs> nie ruszę i nic im się, mu się nie stanie i nagram go, żeby nie było, że, że nie będę miała filmu. E, pokażę Wam przy okazji mój makijaż, żaden szczególny, ale używam właśnie tego kremu oraz jego Laborian, który fajny jest właśnie na skórę taką naczynkową, zaczerwienioną i tak dalej. No i słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że skoro już tu jestem, poruszymy sobie różne <laughs> tematy. Tyle ile zdążę, bo potem lecę nagrywać inne rzeczy. Tak do kawki sobie możecie włączyć po prostu mnie. No i właśnie, słuchajcie, ja ogólnie wiele lat oglądam YouTube'a i bardzo lubię, szczególnie kiedy gotuję, prasuję, robię coś takiego, mm, gdzie wiecie, na chwilę na przykład czegoś nie posłucham, coś mnie zagłuszy, to sobie myślę spoko, nie? Nie stresuje mnie to gdzieś tam jak film, który chcę pilnie obejrzeć, mam po prostu to na luzie. I słuchajcie, miałam takie dwie youtuberki, które oglądałam od lat. Nie wiem od ilu lat, bo nie, nie wiem ile lat one <laughs> ostatecznie nagrywały. Wydaje mi się, że około dziesięciu bądź też dwunastu. Ja na pewno tyle jej nie oglądałam, bo ja tyle czasu nie mam komputera, mi się wydaje takiego swojego, aż dziesięć lat chyba nie. Więc na pewno nie od początku, ale prawie od samego początku.
E, oho, gdzieś wzięłam moją kredkę do brwi. Jestem z powrotem, ale się tu upaćkałam. E, w ogóle, słuchajcie, użyję sobie teraz e, takiego, gdzieś mi nakrętkę córka wzięła, do brwi takiej kredki. Ona z jednej strony ma właśnie kredkę, a z drugiej strony taki pędzelek z tuszem. E, no więc zobaczycie, jak to fajnie na brwiach wygląda. No ale co do moich ulubionych youtuberek, to słuchajcie, była to Julia Kobus, którą po prostu oglądałam bardzo długo. E, no może właśnie z osiem lat i ona, słuchajcie, jakiś czas temu pożegnała się z YouTube'em i skończyła nagrywanie. Jakby całkowicie ją rozumiem, ma już inne mm, priorytety, inne cele. Chciałaby się pewnie skupić po prostu na czymś innym, na sobie, wrócić do pracy normalnej, tak jak mówi, normalnej, jak to zabrzmiało, wrócić po prostu do pracy takiej stacjonarnej, pobyć z ludźmi zapewne i tak dalej, jakby to rozumiem, ale <laughs> jeszcze ostatnio Alice też zakończyła nagrywanie na YouTubie. To jest taka dziewczyna Alicja, która mieszka w Gdańsku, więc niedaleko mnie. I też ją bardzo długo oglądałam, a w szczególności właśnie tak rano do kawy i tak dalej. I powiem Wam szczerze, ja teraz nie mam kogo oglądać tak na luzie. E, oglądam jeszcze, słuchajcie, na YouTubie Pasofix, to jest taki chłopak, który ma swoje takie mini zoo, można powiedzieć. Ostatnio go odkryłam i bardzo lubię zobaczyć, co tam u zwierzaków. I uwielbiam Bez Planu, czyli kanał Bartka, to jest kanał podróżniczy oraz Globstory. Um, Ale jak oglądam ich filmy, to chcę się skupić, chcę, wiecie, widzieć, o czym oni opowiadają. Czy teraz chyba był film z Islandii, wcześniej z Malediwów i, i chcę to wszystko widzieć i tak dalej, nie chcę, żeby, żebym nic przeoczyła. Nie to, że te filmy dziewczyn są mniej ważne, no ale wiecie, jak to są filmy takie, gdzie tam sprząta Clean With Me, sama mam podłożoną muzykę, no to możecie robić inne rzeczy. A jednak taki kanał stricte podróżniczy, który opowiadała Wam o różnych rzeczach, jest jakiś czasem wywiad z jakąś osobą w innym języku, jest przetłumaczone coś, więc trzeba też czytać. No i to jest już jakby zupełnie inny wymiar oglądania niż taki totalnie na luzie niewymuszony. I jest mi autentycznie przykro, szczególnie, że u, u Julii gdzieś tam czułam, że powoli jakby mniej z tego czerpię. Natomiast u Alice w ogóle nie. Teraz niedawno Japonia, tutaj jak wróciła też jakieś takie filmy e, i było mi autentycznie mega przykro i powiem <laughs> szczerze, że się popłakałam, jak zobaczyłam ten film. E, I po prostu nie mogłam w to uwierzyć. Nie sądziłam, że się popłaczę, jak ktoś po prostu skończy nagrywać na YouTubie. No ale człowiek zdążył się po prostu mm, przywiązać do takiej swojej małej rutyny, do takiego spotkania, wiecie, z wirtualną koleżanką, żeby wiedzieć, co tam u niej po tylu latach, żeby być na bieżąco. E, No naprawdę było mi mega przykro i tak sobie, wiecie co, myślę, że era pewnego takiego starego YouTube'a już się kończy, chociaż niedawno wróciła Liv, nie wiem czy oglądaliście, Oliwka, która nagrywała też parę lat temu i teraz właśnie wróciła do vlogów, więc być może po prostu wrócę do niej, bo też ją oglądałam, jak byłam małą dziewczynką, która chodziła do szkoły i sprzątała swój pokój, tak jak ja. Słuchajcie, wypróbuję sobie teraz e, maskarę, która jakby z totalnym hitem, wiralem i tak dalej, Panorama. Złapałam ją ostatnio mm, na promocji w Hebe przy kasie. Kosztowała chyba pięćdziesiąt pięć złotych, a normalnie chyba dziewięćdziesiąt. Czy mi się jeszcze tutaj coś wyostrzy? Panorama L'Oreal. I faktycznie daje bardzo fajny efekt, chociaż nie wydłuża jakoś szczególnie, ale nie ma grudek i jest fajna ta maskara od pierwszego użycia. Zaraz zresztą zobaczycie, jak ładnie wyglądają rzęski. No i słuchajcie, kłopot jest taki, że po prostu nie mam przy czym się zre- zrelaksować. No seriale to inaczej się ogląda, to jest już inne skupienie. Aczkolwiek tak, z tego wszystkiego więcej oglądam serialów i ostatnio obejrzałam Rezerwat. Na Netflixie jest to serial o takiej dzielnicy bardzo bogatej, o takim osiedlu wręcz zamkniętym, gdzie dochodzi do zaginięcia um, pomocy domowej, która zajmowała się też domem i dziećmi, która mieszkała z właśnie tymi ludźmi. Ona chyba pochodziła z Tajlandii albo z Filipin. No i generalnie bardzo ciekawy taki kryminał, horror. I ostatnio obejrzałam też Syreny, też taki serial um, o różnych właśnie stopniach e, statusu społecznego. E, aż słuchajcie, musiałam sobie go z czatem G P T na końcu rozkminić, bo byłam bardzo ciekawa jakby takiej puenty, jak ona, jakby co mieli na myśli um, scenarzyści, czy też reżyser. Więc poczytałam sobie trochę i uważam, że to jest też bardzo fajny taki serial, no lekki, no to nie jest jakiś wielki film, ale potrzebowałam coś takiego właśnie jak sprzątam na przykład w kuchni, więc te seriale obejrzałam, a nie obejrzałabym ich, gdyby nie moje youtuberki, które oglądałam, więc tak o. E, więcej serialów pooglądam, no. <laughs> Także zobaczcie, tak wygląda ten tusz, no naprawdę mi się ten efekt podoba. E, więc jest mi z tego powodu mega przykro. Te rzeczy mnie wkurzyły wręcz, słuchajcie, że już ich nie ma. E, teraz słuchajcie, mam bronzer Everybody, Everybody, Everybody od Aleksandry Soswy, który jest rewelacyjny. On jest taki mokry, w ogóle to jest mój pierwszy mokry bronzer. Ja to robię tak paluchem. Ja w ogóle uwielbiam nakładać wszystko paluchem, jak może zauważyliście. Z paletki mojej pięknej Too Faced sypie mi się, bo ona tyle razy mi spadła i dzieciaki mi tyle razy tutaj grzebały, że parę cieni się rozsypuje. O, a ja sobie go po prostu tak wklepuję. Ja wiem, że tak się pewnie nie robi, ale ja wiem, że tu mnie nie oglądają chyba makijażystki wizażystki, czy też osoby, które by mnie tutaj palcem wytykały. No każdy robi co chce, naprawdę, więc o tak, ja tak po prostu lubię. Jak ja sobie użyję, bo o, oczywiście używałam beauty blendera czy pędzla, to ja mam po prostu czerwoną skórę, bo chyba za bardzo się wtapiają te produkty, a wiecie, że ja mam skórę mm, alergiczną, skłonną do podrażnień i mnie wtedy kosmetyki bardzo podrażniają, więc palec jest dla mnie po prostu tutaj w tym przypadku e, idealny. I powiem Wam jeszcze, co mnie wkurza, <laughs> skoro już tutaj taki niezbyt pozytywny film, no zepsuty aparat, odejście youtuberek, po prostu czas na emeryturę. To słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Są wakacje, tak? Jesteśmy z dziećmi w domu, na pewno część z nas wyjedzie i tak dalej, no ale jest to czas, kiedy na pewno kiedyś tam szkoła, przedszkole zamknięte i jednak z dziećmi spędzamy więcej czasu. I słuchajcie, ciekawa jestem w sumie, czy odbierzecie to pozytywnie, czy pomyślicie sobie faktycznie, a może też tak czujecie, a może powiecie, co ona gada, w ogóle w niej nie ma luzu, wiecie, nie dbam o to, <laughs> to jest jakby moje zdanie i, i może właśnie włożę kij w mrowisko i tak dalej, no ale mm, czekajcie, pomaluję tylko usta. Boże, za różowy chyba ten kolor, co? No nieważne. Mm. E, co ja mówiłam? Tak, słuchajcie, że mnie denerwuje to, że właśnie są wakacje, jesteśmy z dziećmi um, i bardzo dużo na Instagramie wprost wylewa się teraz takich rolek, reelsów i, i też postów i zdjęć o tym, jak to rodzic jest bardzo zmęczony, zły i w ogóle ma ochotę, bo są dzieci w domu. I jakby to nie to, że ja nie mam humoru i to nie to, że ja nie jestem zmęczona, kiedy teraz jesteśmy trzy tygodnie razem w domu z dwójką dzieci, jestem czy cokolwiek, bo tak jest. Ale słuchajcie, ja jakby nie lubię do końca takiego publicznego, no tak, wyśmiewania y, dzieci, dlatego że słuchajcie, my zapominamy, że, znaczy takie mam wrażenie, nie? Bo dla mnie jakby dzieci są ludźmi i takimi samymi ludźmi jak my. Nieważne, że są mniejsi, uważam, że należy, uważam, że należy im się taki sam szacunek jak dorosłemu człowiekowi i ja jakby absolutnie nie robię nic, żeby moje dzieci zażenować, żeby e, zrobić z nich właśnie sobie żarty i tak dalej, bo pomyślcie, jak wy byście się czuli, osoby, które takie rzeczy nagrywają, uważają, że one są w porządku. Gdyby wasze dziecko, nie wiem, załóżmy abstrakcyjnie, tak, dwu-, czteroletnie, nagrywało sobie takiego reelsa i wszyscy by, wszystkie inne dzieci by się śmiały, gdyby też miały Instagrama, że ja znowu muszę z moim po prostu ojcem, matką wytrzymać, wiecie, wolne wakacje, a moja mama tu nic nie robi, tylko po prostu siedzi i żre po prostu chipsy wieczorami przy Netflixie i nic nie robi. Jezu, macie tak samo.
Nie? Pomyślcie, nie? Tym bardziej, że wiecie, potem dzieci rosną i w sumie takie sytuacje się zdarzają, że już tam gdzieś nastolatki właśnie jest nam ciężej się dogadać rodzicom, ponieważ oni już wprost potrafią też obśmiać różne nasze wady. No ale to już abstrahując, no pomyślmy, jak my byśmy się czuli, gdyby dzieci też nagrywały takie reelsy prześmiewcze o nas, jak to my na przykład czegoś nie potrafimy zrobić, albo są załamane, bo teraz rodzic ma wolne i musimy spędzić z tym rodzicem czas i jechać z nim na wakacje. No nie byłoby Wam przykro, jakby Wasze dziecko nagrało taki film publicznie, jeszcze Was w tym filmie pokazało, że musi właśnie z Wami spędzić czas i jeszcze Was nagrało, jakby sobie na przykład siedzicie, jecie chipsy albo nie wiem, pijecie coś sobie wieczorem procentowego e, i tak dalej. No jakby nie wiem, czy zrozumiecie do końca, o co mi chodzi. Mm, ale właśnie często jest zapominane o tym, że kurczę, to są dzieci, którym się należy szacunek. Ja nie rozumiem reelsów, które są nagrywane właśnie w taki sposób prześmiewczy. E, I słuchajcie, nie można tutaj mówić o dystansie, bo, bo my, jeśli ktoś o, na przykład śmieje się z siebie, bo ma górę prania, tak jak ja, tak, na pewno teraz, do poskładania, mam bałagan, nie wyrabiam się, okej, bo mam dzieci i tak dalej, ale wiecie, to jest co innego niż na przykład też są reelsy związane z tym, że wychodzimy z domu z dzieckiem zimą i nagle to dziecko się załatwia i my je rozbieramy i jest taki dźwięk e, załatwienia się, zbliżenie na dziecko, zbliżenie na twarz, e, dziecko się załatwia, robimy tam jakąś minkę, na pewno kojarzycie, no i musimy wrócić do domu i się przebrać. Ja widziałam takie reelsy Bobasa kilkumiesięcznego, widziałam takie filmy, słuchajcie, pięciolatki, gdzie był podłożony głos, że mamo chce siku i, i wracanie, powrót do domu. Um, I słuchajcie, dzieci, niemowlak chyba nie muszę mówić, ale i pięcioletnie dziecko nie rozumie, czym jest internet, nie rozumie tego, że ludzie to widzą. Um, nie rozumieją też tego, że ktoś może sobie te filmy zapisać i jeśli na przykład jesteście znanymi ludźmi w internecie, albo nawet nieznanymi, wystarczy, że ktoś wasze dziecko gdzieś tam kiedyś skojarzy i po prostu będzie miało taki filmik, gdzie po prostu jest zbliżenie na twarz jeden do jeden waszego bobasa, który się śmieje, bo zrobił tą kubkę czy coś tam. E, słuchajcie, obróćcie to w sytuację, kiedy wy na przykład spieszycie się, e, nie wiem, na lotnisko, spieszycie się do pracy i dostajecie rozwolnienia i nagrywa was, was, was czy, czy też sami nagrywacie siebie o tym, że nie możecie wyjść z domu, bo macie rozwolnienie i siedzicie na kibelku i ha, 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 nie zdążycie do pracy. E, czy tam właśnie samolot wam odleciał, bo macie rozwolnienie, albo nie wiem. Wiecie, to jest po prostu niesmaczne nawet, nie? E, I nie nagralibyście czegoś takiego. Raczej. <laughs> No wydaje mi się, że nie. A nawet jeśli byście nagrali, to by była tylko i wyłącznie wasza decyzja. E, więc jakby ten sposób taki prześmiewczy, pokazywanie dzieci, to nawet nie chodzi o ich zgodę, tylko o, o brak tego, że one nawet nie zrozumieją tego, co się dzieje, jest dla mnie po prostu właśnie takie, no, no nie na miejscu. Ja tego nie rozumiem, że mm, tym bardziej, że słuchajcie, pod takimi reelsami, gdzie właśnie my mamy gdzieś tam, czy ojcowie pokazują, jacy to są zmęczeni z dziećmi, bo są wakacje, muszą z nimi spędzić czas w domu. Jest bardzo dużo komentarzy typu dlatego nie chcę mieć dzieci, dlatego nie wyobrażam sobie mieć dzieci, trzysta sześćdziesiąty ósmy powód, dla, dlaczego nie mam dzieci, bo tam mama jest na przykład cała, nie wiem, w plastrach, obita, no niby tak dla śmiechu, ale dzieci są też pokazane obok e, i tak dalej. E, wiecie, mówię, rozumiem jakby śmiać się z tej sytuacji, że jest ciężko, że nie mamy czasu dla siebie, że zajmujemy się tym i tym i tak dalej, ale pokazywać jeszcze tak wizerunek dzieci w takim poście i, i dajemy też taki obraz wte, wtedy właśnie gdzieś tam, który idzie w viral, że po prostu czas spędzony z dziećmi podczas wakacji jest męczący, jest po prostu też takim, który daje mocną rysę naszemu społeczeństwu, młodym ludziom, którym się wydaje, że faktycznie jest zawsze tak ciężko i piekielnie i w ogóle nie warto właśnie mieć dzieci, tak? Jak ktoś, słuchajcie, pod tym pisze, no i dlatego nie chcę mieć dzieci, no. Może ktoś to zrobił stricte dla żartu i uwielbia spędzać czas z dziećmi, ale o to chodzi, że, że to są niesmaczne żarty i taki budowanie takiego jakby P R-u tym dzieciom jakby po prostu tylko nas męczyły. I ja mam czasem takie wrażenie, oglądając właśnie reelsy, które idą niestety w viral i mi się wyświetlają, bo na ogół nie widzę takich postów. No ale czasem gdzieś tam mi się zdarzy, że coś mi takiego wyskoczy. Jest mi autentycznie po prostu przykro i mnie to denerwuje. Uważam, że tak nie powinno być. To jest jakby absolutnie moje zdanie, każdy z Was może mieć inne, ale zawsze właśnie staram się sytuację dziecka przełożyć jeden do jednego do dorosłego i czy to by było w porządku, jakby ktoś zadecydował za Ciebie i śmiał się z Ciebie, że na przykład, nie wiem, masz miesiączkę i wyleciała Ci krew i po prostu wszyscy się na Ciebie patrzyli. No czy to jest śmieszne? Może jeśli to się zdało, zdarzyło dziesięć lat temu, może nie masz problemu dzisiaj tego powiedzieć, o tym opowiedzieć, pośmiać się, ale gdybyś była dziewczynką, nie byłoby to dla Ciebie komfortowe, a może nadal nie jest. I my o tym w ten sposób nie myślimy. I to są w sumie te rzeczy, które mnie ostatnio denerwują, no bo one wyskakują mi bardzo, bardzo często. No i po prostu zapominamy o tym, nie? Że dzieciom się należy taki sam szacunek jak właśnie dorosłemu. Ciekawa jestem, jakie Wy macie zdanie, jak na to <laughs> patrzycie. Także słuchajcie, ja dzisiaj sobie ponarzekałam, ale słuchajcie, to chyba też przez to, że ten aparat mi się psuje, bo w ogóle sprawa jest też taka, że no będę go na pewno brała nowego na raty, ale ja też, słuchajcie, bardzo myślę o tym, żebyśmy wyjechali gdzieś na, za granicę na wakacje i słuchajcie, chyba po prostu dziewięćdziesiąt procent społeczności pomyślało o tym samym, bo po prostu ceny, jakie są teraz jakiegoś last minute, to jest po prostu kosmos. Doszło do takiej abstrakcji, że wyjazd do Grecji, na Kretę, na Kos, na Korfu kosztuje tyle samo, co na Majorkę, gdzie my się kilka lat temu zastanawialiśmy, czy na podróż poślubną nie jechać na Majorkę, bo była w bardzo podobnej cenie jak Dominikana, gdzie Dominikana jest kosmosem, bardzo drogim jakby miejscem.
A teraz na przykład Majorka się wyrównała, nie? Z jakąś tam Grecją, Kos, Kretą i tak dalej. My parę lat nie byliśmy już na zagranicznym wyjeździe, bo oczywiście gdzieś tam sobie mam to szczęście, że możemy rok w rok gdzieś tak wyjechać na Kaszuby, nad morze i tak dalej, a moje dzieci zupełnie nie są do podróży po prostu samochodem. Teraz już może samolotem Mela tak, ale Lili byłoby nam po prostu ciężko i zawsze woleliśmy być gdzieś tu. No ale w tym roku postanowiliśmy, że wyjedziemy, ale w zasadzie te ceny to po prostu mnie rozbrajają, bo to już nie chodzi o jakby stricte ten koszt, ale tego, że to po prostu nie jest tyle warte, bo te ceny po prostu spadną. No ale jest popyt, jest podaż, ceny idą w górę. No ale jak sobie już patrzymy na ten hotel i tam jest malutki basenik, albo cały hotel jest po prostu w betonie i jest kilka drzew. Ja na przykład jadąc gdzieś na wakacje uwielbiam przestrzeń, uwielbiam uliczki, palmy, dostęp do morza, do plaży, miejsce na spacer. Nie zależy mi na gwiazdkach, ale na tej przestrzeni i na właśnie tym, że możesz wyjść i, i napawać się tym, e, przepraszam, na ty, tym całym e, widokiem i, i tak dalej. E, I po prostu szkoda na takie wyjazdy jest wydawać, więc zobaczymy, czy nam się uda wyjechać. Na pewno nasze wakacje gdzieś tam przestawiamy na wrzesień mm, albo na październik, bo ja bym jednak wolała, żeby to była Europa. Chciałabym gdzieś po prostu tutaj, nie chciałabym jechać do Turcji, do Egiptu czy do, nie wiem, Tunezji. Jakby nie odejmuję tym krajom, ale po prostu ja wiele razy byłam w Turcji, byliśmy w Egipcie i ja nie czuję się na przykład tam w stu procentach komfortowo w porównaniu do tego, jak na przykład jest w Grecji, gdzie ja czuję się po prostu jak osoba, która tam mieszka. Chodząc sobie z kamerą, nagrywając, totalnie po prostu nikt nie zwraca na mnie uwagi, czy też na nas. Nie boimy się, nie martwimy się, nikt nas nie zaczepia, nikt do nas nie mówi. <laughs> Ja po prostu uwielbiam, kiedy po prostu idę i koniec. No, więc słuchajcie, tyle. Tyle chciałam z Wami pogadać. Idę już, bo chcę teraz nagrać Wam film. Nie wiem, czy on już był, czy będzie. Mam wszystko przygotowane. E, także mam nadzieję, że zobaczymy niedługo we vlogach, pewnie z innym aparatem, bo ten już po prostu pada. E, ale i tak Wam dziękuję za wspólne malowanie się. Mam nadzieję, że miło, właśnie tak niezobowiązująco spędziliście ze mną czas. E, I właśnie o to chodzi też w tych vlogach, żeby one nie były takie ciężkie, e, takie, no chociaż ten vlog nie był zbytnio pozytywny, bo po prostu musiałam się trochę wygadać. No ale wiecie, to nie jest coś, co musicie śledzić co do jednej sekundy, możecie sobie nawet przyspieszyć, włączyć na słuchawkach, jak tam potrzebujecie. E, no więc tego mi będzie brakować. Dajcie mi znać, kogo oglądacie na YouTubie, może kogoś nie znam, chociaż wątpię, żebym miała teraz czas kogoś poznawać na nowo. E, chociaż mówię, Pasofix i jego kanał ze zwierzętami mnie urzekł i myślę, że do Liv też wrócę. E, no ale mało, mało już jest takich kanałów, gdzieś tam wszystko idzie w Instagrama i tak dalej. Nie dziwię się, bo na Instagramie jednak mniej się poświęca czasu, a potencjał i odbiór jest też duży, ale ja na przykład kocham gadać, kocham rozmawiać, kocham nagrywać, edytować, może mniej, ale lubię tutaj ten odbiór, tą pogadankę, to, że ja tutaj nie muszę walczyć o jakieś, wiecie, o jakąś większą uwagę, o to, żeby to mi się gdzieś tam wyświetlało, jakieś hasztagi, co jest teraz wiralowe, trendy i tak dalej. Czuję, że jednak na Instagramie jest większe spięcie, aczkolwiek na Instagramie mam z Wami taki bliższy kontakt i stricte wiem, z kim piszę, o czym, wiem, kim jesteście, znam Was z imienia. No wiecie, tam jest też inna relacja z Wami, ale lubię bardzo tutaj nagrywać, chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że też pewnie kiedyś się tutaj pożegnamy. A na Instagramie na pewno zostanę w podobnej lub innej formie raczej na zawsze, póki żyję. Natomiast tutaj no pewnie nie uda mi się zawsze nagrywać i też na pewno nie będę chciała, to już na pewno wiem, no bo zawsze wszystko się kiedyś e, kończy. Także słuchajcie, i kończę tym sposobem ten film. E, Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego, takiej luźnej pogadanki malowania się. Dziękuję Wam za towarzystwo. Idę nagrywać kolejne filmy, także my się już widzimy niedługo i do zobaczenia. Pa, pa!